Cześć, witam Was. Uśmiechnięty, ale zmęczony. Słuchajcie, jak widzicie za mną, jestem na plaży. Jestem na wykopaliskach koło Radomia. No i jest tutaj plaża. Mieszkam nad zalewem. <laughs> Mam kwaterunek nad zalewem i oczywiście jakby tego nie wykorzystać. Jak widzicie, plaża duża, ładne jezioro, zamarznięte, chociaż z brzegu tutaj jest całkiem elegancko, nie ma lodu. No i przyszedłem sobie tu poszukać dla relaksu jakichś monetek, może coś z biżuterii się trafi, nigdy nie wiadomo. A przy okazji będziecie mogli to zobaczyć i ja sam się przekonam, czy jest coś po sezonie na tej plaży, czy nie ma, czy opłaca się po sezonie chodzić, czy się nie opłaca. Dobra, idę włączać Deusa. Nie wiem jeszcze na jakim trybie będę chodził, ale chyba na pitchu, tryb pitch. No i może uda mi się coś znaleźć, może mi się poszczęści. Dobra, widzimy się już za chwilę przy sygnałach. Strzała. Takie znajdki, bardzo popularne. Zryweczki też bardzo popularne na plaży. Plaża fajna, pewnie pełno śmiecia będzie, wiadomo. No ale może jakieś monetki, może biżuteria. Chociaż na to nie liczę, ale w sumie liczy się wypad. Zawsze już pierwszy raz w tym sezonie będzie polatane po plaży. Chociaż po plaży też do końca nie lubię tak latać. Wolę za historią. Wiadomo. Wody. Taki ładny sygnał. Aha, chodzę na programie Deus Szybki. Mam to w ręce. No i już widzimy, co jest. Standardowy śmieciu plażowy. Oczywiście zabieram potem do wrzucenia. Przynajmniej trochę plaża będzie czystsza. Okolica fajna, naprawdę powiem wam. Jakieś 20 km od Radomia. Wólka Domiańska, czy coś takiego. Nawet nie pamiętam dokładnie nazwy. No coś tam jest, powiem wam. Pełno śmieci, no i jest złotóweczka. Zawsze to złotóweczka. Z takiej małej dziurki tutaj. Ale powiem wam, że tragedia. Śmieci jest tyle, że to się w pale nie mieści. Naprawdę pełno, pełno dziadostwa. W sumie jak zawsze. O, widzicie. A jeszcze drugie tyle mam. No, na końcu wam pokażę. No ale jest już jedna sztuka monety, więc zawsze coś. Jest złotówka do kieszeni. Super. Zobaczcie sami, co się tu dzieje. Wszędzie sygnały.
No i wszędzie śmieci. Pełno śmieci. Więc powiem wam, że nie chodzę na słuch, tylko po prostu patrzę na oznaczenia i wszystkich sygnałów nie kopię. Nie da się wszystkich też pominąć, więc oczywiście trochę śmieci wykopię, no ale może mi się poszczęści. Złotóweczka już jest. Leży sobie dwójeczka, starsza widać, no ale jest dwa ziko. Sztuka to sztuka. Już jest trójeczka na browara. 81 pokazuje na programie Pitch. Dobra, idę jeszcze pochodzić, bo coś się zaczyna dziać. W wieczce druga moneta. Oczywiście pełno jakichś sygnałów. Też stara moneta i 5 groszy. 3 zł i 5 groszy jak na razie. Dobra, już mniej więcej wiem, jakie oznaczenie ma, więc postaram się jak najwięcej monet wyciągnąć. Jestem tutaj bliżej wody. Może coś z biżuterii wpadnie. Nigdy nie wiadomo. Lecę dalej. Też bardzo spatynowiała i jest to 10 groszy współczesne. No i dobrze. Coś się zaczyna dziać. Tylko niestety słońce już zachodzi. No ale jeszcze dam radę, jeszcze chwilę będzie jasno. Tam piękny pałac. Domaniowice chyba, tak. Ta miejscowość chyba nazywa się Domaniowice, Wólka Domaniowska. I tu jest ten zalew. Fajne okolice. Cieszę się, powiem wam, z tych wyjazdów na wykopaliska, bo trochę człowiek zwiedzi. Też chyba 10 groszy. Tak. 10 groszy. I też spatynowiałe, też stare. No jak dużo starych monet, to może tak nikt tutaj nie latał. Fajnie, ale w sumie tylko tu przy wodzie są. O, proszę bardzo. I nawet łuseczka jest współczesna, strzelona. Ślepak. <laughs> Śmiesznie. Ja jeszcze chodzę troszkę. Na razie tylko tamte pieniążki, no ale może jeszcze coś będzie. Jeszcze chwilę połażę. Kolejny moneciak. Chyba 1 grosz będzie. No już powiem wam, ściemnia się. Jeszcze chwilę pochodzę. Tak, 1 grosz. I podsumowanko. Szkoda, że tak krótko, no ale zawsze już coś jest przynajmniej. Też stara, spatynowiała. Też strzelona. <laughs> Są jaja. Dwie łuski. To na śmieci, ale monetek też jest trochę. Więc nie ma tragedii. I to nominał już większy, 5 zł aż. <laughs> Fajnie, nie jest spatynowiała, więc jest nowa. Pewnie z tego roku. No fajnie, no już piąteczka cieszy, bo piąteczka to już jest piąteczka. To w sumie już chyba ponad 8 zł dzisiaj znalazłem. Fajnie. Jeszcze chwilę pokręcę się, a nuż, a widelec wpadnie coś ciekawego.
Dobra, bo w sumie się już ściemnia, jest już prawie ciemno. No cóż, tyle miałem czasu, żeby pochodzić, ale zawsze pochodziłem. Coś tam znalazłem. Liczy się wypad w sumie, ale no nie ukrywając, jak na tak krótki czas udało mi się znaleźć trochę kasy. Kopa śmieci, wiadomo jak to na plażach wszędzie, ale fajnie przynajmniej oczyści się trochę terenu. Pochodziłem, <laughs> chociaż wiadomo, że w pracy dużo, dużo pracy było na wykopaliskach, ale wyjść z wykrywaczem zawsze można. Na wykopaliskach chodziłem, sami widzieliście, nic niestety nie było. No ale co poradzić. A liczy się wypad, więc jestem zadowolony. Już wam pokazuję, ile czego znalazłem. Śmieci oczywiście nie filmowałem, bo nie ma to większego sensu, żeby filmować śmieci. Starałem się skupiać na lepszych sygnałach, no ale wiadomo, że zawsze te śmieci się też wykopie. Starałem się chodzić z panelem po prostu na skalę i łapać w sumie monety same, ale nie udało mi się. Nie miałem czasu w sumie też, żeby wycinać poszczególne sygnały. Musiałbym wiedzieć mniej więcej, jakie one są na skali, żeby je wyciąć na dyskryminacji. No a ja wam pokazuję, co udało mi się znaleźć. Tutaj już ciemniej, jak widzicie, pod słońce robi się, ale już wam pokazuję podsumowanko. No więc tak, jest dosyć ciemno, ale widzicie, kapsli tyle, zawleczek od piwa tyle. Znalazłem też dwie łuski, nie wiem, gdzie mam drugą, od ślepaka. No i tutaj drobniczka, monetki. 5, 7, 8, 8 złotych i 11 groszy. Zawsze coś, zawsze to pieniążek. W sumie po to się na plażę też chodzi, żeby znajdywać pieniążki, biżuterię. No z biżuterii nie udało mi się nic znaleźć. Na pewno ta biżuteria jest w wodzie. Pełno śmieci, trochę monet, więc powiem wam, nie umiem wywnioskować, czy po prostu chodził tu ktoś, czy nie. No wydaje mi się, że na pewno ktoś tutaj chodził z wykrywaczem po sezonie. No ale sami jak widzicie, po sezonie można też coś znaleźć, jeżeli chodzi o monetki. Na pewno z biżuterii też coś jest, na pewno w wodzie też jest biżuteria. Mnie aż tak bardzo takie poszukiwania nie rajcują, ale w sumie miałem chwilę, mam możliwość, to po prostu wybrałem się na plażę. Dawno nie kopałem na plaży, miejsce fajne, przy okazji sobie zwiedziłem, zobaczyłem to miejsce, więc jestem zadowolony. No i wpadło 8 zł. Zawsze to 8 zł. Na coś tam będzie, na jakieś picie jutro do pracy. No prawie No 3/4 paczki fajek, bo w sumie to palę, więc coś tam się znalazło tej kasy. Dobra, ja uciekam do domu, a was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, dzięki, że obejrzeliście ten krótki odcinek z plaży. No i teraz odpowiedź, czy warto chodzić po sezonie po plaży? Wydaje mi się, że warto. Zawsze dla sportu w sumie. Można odwiedzić plażę, przejść się, a nuż, a widelec, może się coś znajdzie. Nigdy nie wiadomo, na jaki sygnał się najdzie wykrywaczem. Dobra, <laughs> wielkie dzięki, że obejrzeliście ten filmik jeszcze raz. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i do następnego. Strzała, hej! No a gdy człowiek zmęczony, powinien troszkę wypocząć po pracy. No i chciałem wam przy okazji pokazać, jaki mam nocleg. Noclegi zawsze mam przyzwoite. W sumie sam szukam tych noclegów, ale jest naprawdę fajnie. I pokażę wam jedną fajną rzecz, która no jest fajna po prostu. Zobaczcie, tak mieszkam. To jest taki pion, 2 piętra, więc może być dla całej rodziny. Ale tą fajną rzeczą jest to, zobaczcie, że jest tu mini sauna. Fajnie, zaraz się pakuję do tej sauny, bo mówią, że sauna zdrowa. W sumie lubię saunę. Jak nieraz na baseny chodziłem, to często siedziałem na tej saunie i w jacuzzi. A teraz wam pokażę górę. Góra też bardzo ładna. Więc w sumie gra gitara. Jestem nad samym zalewem, tam gdzie przed chwilą chodziłem z wykrywaczem. Tu sobie śpię, taki pokoik. Telewizorek. W sumie bardzo przyzwoicie. No i łazienka. Siema. <laughs> To ja. No, chciałem wam tak po prostu pokazać, czemu nie. Dobra. Ja się ogarniam. Zjem coś, idę do sauny, spaghetti robię. Więc trzeba zjeść. I w sumie fajnie, że mam takie ładne warunki po pracy, bo człowiek zmęczony. Więc zrobię sobie coś do jedzonka, włączę telewizorek i śmigam do sauny. <laughs> Dobra, do zobaczenia jutro już na wykopie archeologicznym. Ostatni dzień, więc jutro kończymy, ale wycieczka fajna. Zwiedziłem fajne jezioro, trochę pokopałem. Byłem na fajnych wykopaliskach. A w sumie to wszystko lubię. Dobra, widzimy się już jutro na wykopie archeologicznym. Strzała!